Przykazanie ja dziś daję wam, byście się miłowali, jak ja miłuję was, byście się miłowali, jak ja miłuję was. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć będziecie. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć będziecie. To przykazanie ja dziś daję wam, byście się miłowali, jak ja miłuję was, byście się miłowali, jak ja miłuję was. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć będziecie. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć będziecie.
Teraz w ciszy wysłuchamy całej modlitwy arcykapłańskiej Chrystusa. Zwróćcie uwagę, że Chrystus sam już modlił się za nas, za tych, którzy uwierzą. A więc w tej modlitwie arcykapłańskiej Jezus ogarnął nas swoją miłością, a dzisiaj to słowo się aktualizuje tutaj i teraz, pośród nas i dla nas. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina, otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa.
Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie pierwej, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali słowo Twoje. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje, w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie, Ojcze Święty. Zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął, z wyjątkiem syna zatracenia, aby spełniło się Pismo. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby oni byli uświęceni w prawdzie. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Aby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tą Ewangelią i wieczerzą rozpoczynamy obchód świąt paschalnych.
Najważniejszych dni w ciągu roku. Te dni mamy przeżywać inaczej. Dzień święty święcić, a więc wszystko ma być inne. Ten czas ma być wyłączony w miarę możliwości z naszych zajęć całorocznych, naszych problemów, trosk, a mamy podążać za Chrystusem. Od wieczernika aż do pustego grobu. Więc odłóżmy wszelkie, wszelkie nasze sprawy, które nie są związane z przeżywaniem Tryduum. Unikajmy rozmów, nie jesteśmy tutaj na wczasach, na wakacjach, tylko na Tryduum paschalnym przeżywany w sposób rekolekcyjny, więc stacjonarny, na miejscu. Po posiłku będziemy się przedstawiać. Niech jak jest rodzina, to głowa rodziny przedstawi, skąd, jeżeli do jakiejś wspólnoty należycie, to też powiedzcie, skąd jesteście, z jakiej wspólnoty, no i miejscowość. I tak, ja mąż i moja żona i moje dzieci, tak? Jak przedstawiamy. Albo osoba samotna, skąd jest. Dobrze, ale to pod koniec tutaj Mirek poprowadzi. A teraz serdecznie wszystkich Was witam na nowym miejscu. Prowadziliśmy się w różnych miejscach. No właściwie tak jak Żydzi pielgrzymujący przez e, ten świat. Najpierw gromadziliśmy się, tak przypomnę historycznie, w Guzowie, potem w Szamotułach, potem w Darłowie. Potem był czas troszkę rozproszenia, w Lęborku niektórzy, potem w, Koszal, w Warcinie, Koszalin, Warcin, no i teraz jesteśmy tutaj. Pan Bóg przewidział to miejsce. Myślę, że będą warunki właśnie sprzyjające, bo nie będziemy marznąć jak w Warcinie w kościele, więc bierzemy, uczestniczymy w liturgii bez kurtek, bez płaszczy. I dzisiaj zaczynamy święto, kochani. Dziś już jest święto Paschy, zaczyna się, więc też dajcie wyraz, może teraz w podróży jesteście z drogi, ale już na Eucharystii dajcie wyraz również w swoim ubiorze, że to już są święta paschalne. Dobrze?